1495. Kończy studia i jedzie do Fromborka, gdzie zostaje kanonikiem, czyli zajmuje się sprawami kościoła.
1496. Rozpoczyna studia prawnicze w Bolonii. Ciężko mu idzie, ponieważ bardziej fascynuje go astronomia.
1500. Odbywa praktykę prawniczą w Rzymie.
1501. Rozpoczyna studia medyczne w Padwie i kontynuuje prawnicze. Cały czas jednak zgłębia astronomię i filozofię.
1503. W Ferrarze obronił tytuł doktora prawa kanonicznego. Kończy też studia medyczne i wraca do kraju jako matematyk, prawnik, lekarz i astronoma. Osiada w Lidzbarku Warmińskim.
1507. Zostaje osobistym lekarzem biskupa i opracowuje małą książeczkę o teorii ruchu ciał niebieskich.
1510. Wraca do Fromborka i tam spędza bardzo pracowicie długi okres swego życia. Tłumaczy poezję, opracowuje mapy, przygotowuje reformę monetarno-pieniężną i cały czas obserwuje niebo. Sam konstruuje narzędzia do pomiarów: kwadrat, triquetrum i astrolabium. Pisze też tajemnice dzieło swego życia, które wywraca do góry nogami wszystkie dotychczasowe prawdy o Ziemi i Słońcu.
1543. Wychodzi drukiem jego dzieło o obrotach sfer niebieskich.
21 maja 1543. W wieku 70 lat umiera Mikołaj Kopernik. Pochowano go w katedrze we Fromborku. Jego dzieło rozpoczęło dyskusję, a właściwie walkę o poglądy i znalazło